Zimno? Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu nietypowo. <laughs> Jedziemy dzisiaj zrobić e, daszek do naszej przyczepki. E, mamy tylko przedsionek, a chciałem taki na szybkie wypady, taki mm, daszek z jakiegoś materiału zrobić. Taki szybko naciągany, żeby tylko było. No i teraz musimy znowu nasz grajdołek odwiedzić i poszukać paru rzeczy. No i coś tam wynalazłem, zobaczcie. Słuchajcie, jako kedrę chciałbym wykorzystać kable od solarów, które zostały. Tu mamy mniejszy przekrój. Tu są te, które używałem do podpięcia solara o większym przekroju. Weźmiemy taśmę dwustronną. No i tak się zastanawiam, co jeszcze tutaj. Tu mam taki grajdołek przyczepkowy. Różne dziwne rzeczy. No to jeszcze jakieś klosze od lamp zostały. No i tak się zastanawiam, co tu jeszcze może się przydać, żeby nie trzeba było się wracać już tutaj. No to jeszcze uchwyty od solara, od panelu, panela, panelu. O, nawet klin ozdobny jeszcze jest, ale to nam się raczej nie przyda. Taśmy dwustronne mamy. No nie wiem, no tak myślę, się zastanawiam. To jest srebrna taśma, ale jest jej bardzo mało. A tu mamy żywicę, włókna szklane. A tu... A tu chyba są już malty, resztki malt. Biedy można by było taki kabel wziąć, tylko że on ma szerszy przekrój. Ja on chyba nie, nie zda egzaminu. Tak więc... Hmm. Nie, uszczelki. <laughs> Nie. Dobra, jest to co jest. Bierzemy to, reszta najwyżej. Jak coś będzie potrzeba, to się podjedzie tutaj. Daleko nie mamy. Dobra, śmigamy, bo ładna pogoda, szkoda czasu. Dobra, wrzucamy grajdołek. Zamykamy. Jedziemy. No dobra, dojechaliśmy. Piękny dzień. Normalnie jest grubo ponad dwadzieścia stopni. O, się tu drzwi otwierają. No i co? Będziemy się zabierać do pracy. Czortki sobie jeżdżą. O, ale świeci. No. A my jeszcze musimy Eee, a zaraz wam pokażę. Drzwi się zamknęły. Jeszcze muszę toaletę wstawić, bo wziąłem ją do opróżnienia, jeszcze czyściutka i pachnąca. Do tego, że już mrozów nie będzie, można będzie na stałe tutaj do przyczepy wrzucić płyny. E, to jest do spłuczki, to jest do kasetki i tu jest jeszcze jeden też do, do kasetki. Drzwi mi się zamknęły znowu. <laughs> Dobra, ja robię z tym porządek i bierzemy się za przedsionek. A przedsionek mamy tutaj. Dostałem taki oto materiał. To jest materiał, e, jaki się używa w banerach reklamowych. On jest tu momentami tutaj pooczkowany. Ciekawe, czy się uda te oczka wykorzystać e, do słupków, żeby przez nie przedziać. No nie wiem, no jestem ciekaw, jak to zda egzamin. Chłopaki mówili, że ponoć bardzo fajny, mocny materiał, dobrze się układa, więc zaraz będziemy testować. Dobra, idę ogarnąć tą toaletę i ruszamy. No dobra, toaletka ogarnięta. Włączmy sobie jeszcze tylko solary, żeby można było ładować. O, a jak ciężko wchodzi. Dobra, solar podłączony. Ładuję. Ładuję. Dobra, możemy podpinać telefony i się ładować tutaj na tym kablu. Dobra, podpinam, ja się biorę za ten przedsionek. Do potem. No dobra, mam ten cały baner rozłożony. I teraz z tego co widzę, tu na końcach on jest zaoczkowany. Można by na przykład... Pierwsza nie, bo pierwsza może się łatwo rozerwać. Ale na przykład ten otwór można by wykorzystać jako wpust e, no, tych kijków od przedsionka, nie? I tu będzie wystawał ten bolec i za ten bolec można złapać sznurki i wtedy to wszystko naciągnąć. Tylko teraz tak, jakie to ma być długie? Tu jakby nachodziło tylko troszeczkę, żeby ten daszek był cały na górze pokryty i delikatnie tylko nachodził na boczne ścianki. Nic więcej, to ma być taki tylko i wyłącznie daszek. I teraz tą ostatnią dziurkę można by wykorzystać do, do naciągnięcia jeszcze bardziej tego wszystkiego. Nie wiem, na ile to będzie mocny ten materiał, ale myślę, że tam prowizorycznie wystarczy. I teraz tak, myślę, żeby tak jak tutaj idzie te zagięcie, to tu go przeciąć.
Mhm. I potem, jak już on będzie docięty, to trzeba będzie zmierzyć mu szerokość, jaka by była najlepsza. O, trochę wiatr wieje. <laughs> Podwiewa nam to. No i właśnie. Tak się zastanawiam, jak się do tego zabrać. I też dobrze by było sprawdzić, czy te kable, które mam, które wziąłem, czy one czasem nie będą nawet i za cienkie na tą kedrę. <laughs> Dobra, zaraz przymierzam i zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, usiadłem sobie chwilę, bo jest gorąco, ale tak wieje, że to jest masakra jakaś. Także tam jest e, docięty już ten materiał, docięłem go i teraz idziemy zobaczyć, czy e, kabel od solara zmieści się w tej listwie kedrowej. Także wieje niesamowicie, ale przycisnąłem tutaj ten kabelek taką blaszką. No i dobra, chodźcie, zobaczymy, czy to wystarczy. Uuu, wystarczy, nawet trochę będzie wystawać, to dobrze. A tu zacząłem sprawdzać, czy to się mieści. Jak widać, mieści się i wchodzi, wchodzi na luzie. Ciekawe, czy on się gdzieś tam nie sklinuje. O, już się gdzieś sklinował. Ech. Także temat wymaga tutaj dopracowania. Muszę odwiązać ten o, system na drzwi. O, gdzie on tu wlazł? Tu idzie, tu idzie, tu idzie, tu idzie. Tu do góry. A i on tutaj został. Nie wiem, czy widać. No tam u góry gdzieś się zblokował. No ale myślę, że trzymając za ten materiał i ciągnąc go po prostu e, przez cały tutaj obrys przyczepki, to chyba damy radę, co? No dobra, no nic. Muszę tutaj spróbować jakoś to zagiąć, skleić ten kabel tutaj. Myślałem nad zszywaniem tego zszywkami, ale nie wiem, wziąłem taśmę dwustronną. Zobaczymy. To nie ma być nie wiadomo jaka tam pancerna technologia, to nie ma przetrwać huraganów. To ma po prostu tam lekko przed słoneczkiem ochronić.
Może troszeczkę przed wiatrem, nic więcej. To, to taka prowizoryczka, daszek nad główką i nic więcej. <laughs> Dobra, to wydaje mi się, że chyba przyszedł czas już na wklejenie tej, tego kabla solarnego <laughs> jako kedrę. Także wydaje mi się, że posłużę się znowu naszą cudowną srebrną taśmą. No i chodźcie, pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Ale słońce świeci. <laughs> Dobra, także plan jest taki. Przyklejamy kabel co kawałek do materiału. Materiał odtłuściłem. Jednakże znowu mi nawiało pełno śmieci. No ale to już nic na to nie poradzę. Wiatr jest bardzo mocny i wieje tu spod samochodu. No i w planie jest coś takiego, że dolepiamy to do końca, a potem na samym końcu zrobimy coś takiego. I to się mocno sklei na taśmę dwustronną. I mam nadzieję, że grubość tego będzie wystarczająca, żeby to przeciągnąć przez te listwy aluminiowe. Żyję nadzieją, <laughs> bo nie sprawdzałem, czy ta grubość wystarczy, także lecimy na żywioł. Dobra, śmigamy z tematem. No i muszę wam powiedzieć, że jestem z siebie dumny. Wszystko weszło elegancko. Całość się fajnie trzyma. Teraz trzeba by to o, czymś tam naciągnąć. Jest elegancko. Tutaj doszło do tego miejsca, więc, więc spoko. Lekkie załamanie mamy. Myślę, że będzie dobrze. Teraz muszę spróbować to jakoś naciągnąć. Wyjąłem nasze rurki od przedsionka. A teraz spróbuję jakieś dwie skompletować, takie, które będą pasowały do tego wszystkiego. No nic, próbujemy. <laughs> No to połowa już stoi przytwierdzona tam do tego, do koła samochodu. Tak tylko tymczasowo, żeby zobaczyć, czy w ogóle to jakoś, jakoś się będzie trzymać. No nic, żeby zrobić tego test taki konkretny, to musimy gdzieś się wybrać i prawdopodobnie za chwilę podjedziemy gdzieś tam nad jeziorko. Także prowizorycznie przyczepiłem tutaj do koła od wozu. No i tak to wygląda. Trzyma się tylko na, na jednej rurce. I tak cud, że się trzyma. Drugiej tak wieje, że nie jestem w ogóle w stanie zamontować. Nawet nie mam gdzie e, i do czego tego przymocować. O, zobaczcie, jak wieje. Wieje, szarpie, rzuca tym wszystkim. Mm, tak jak już mówiłem, jedziemy gdzieś tam nad jezioro to przetestować. Tu w kedrę wszystko wchodzi elegancko. Trzyma się na razie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać no, po naciągnięciu tego wszystkiego. Tu nam się konstrukcja już rozpada, bo wieje z drugiej strony. No nic, no tutaj tego na pewno nie, nie naciągnę, nie przetestuję. Tak więc musimy jechać gdzieś w plenerek, także widzimy się prawdopodobnie za niedługo na miejscu gdzieś nad jeziorkiem. Nie wiem jeszcze, gdzie pojedziemy, zobaczymy. No, to dojechaliśmy na Zalesie, na testy. Szybki obiad. <laughs> I bierzemy się za montowanie przedsionka. Daszku przedsionka. Jak zwał, tak zwał. Dobra. Jemy. I potem coś pokażemy, jak się udaje tutaj to wszystko rozstawić. No i żeśmy coś tam pojedli. Jest tak fajnie, że nie chce nam się w sumie ruszyć. A robota... A robota czeka. Nie ma komu zrobić. Normalnie nie chce się ruszać. Podjeżdżają tam. Będą wyciągać łódkę pewnie z wody. Fajnie, może też się kiedyś łódki dorobimy. No i łódeczka wyciągnięta. Fajna, ładnie to wygląda.
Dobra, zobaczcie. Pierwszy test <laughs> chyba wypadł całkiem, całkiem. Wygląda to mniej więcej tak. Zobaczcie z przodu, jak to wygląda. Coś takiego. Dwie rurki od przedsionka naciągnięte. I zawsze to jakiś daszek, schronienie przed słońcem mogłoby być. Nie? <laughs> Tutaj wszystko ładnie w kedrę weszło. Tu jakieś są załamania, ale to już to. Nie będziemy tego naciągać na siłę, bo te linki są takie, wiecie, do prania na balkonie, nie? Żeby wywiesić. <laughs> Takie zabrane na szybko do testów. No, związane tutaj na supełki. Trzeba by haczyki takie specjalne porobić na linkach takich porządnych. I wtedy można by to naciągnąć jakoś tak konkretniej. A póki co jest jak jest. Działa, pasuje. Ciekawe, jak się będzie sprawdzał. Hmm. O, coś wla. Także siedzimy sobie pod nowym daszkiem. Korzystamy jeszcze z ładnej pogody. Niedziela nam się powoli kończy. I jutro nowy tydzień. Także od jutra do pracy. Ale póki jeszcze można, to sobie o pod daszkiem jeszcze <laughs> koczujemy. Oglądamy fajne widoczki, korzystamy z ciszy. Wielu ludzi już pojechało. Także zostaliśmy nieliczni.
No, jeszcze sobie tu trochę posiedzimy i też będziemy lecieć z dzieciakami dzisiaj cały dzień praktycznie od samego rana na dworzu. Także czas ich wykąpać, przygotować na jutro. I no i co? Będziemy się chyba żegnać. Do wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.